Hej siemanko, z tej strony xertell. Jestem nie na swoim głównym kanale, tylko to jest mój drugi kanał, go też subskrybujcie. I co, gramy arenkę. Na tym nie będzie tylko Stumble Guys, ale też będzie wrzucany. Na tym będą różne filmy, bo to w sumie xertell Plus. Nie xertell, tylko xertell Plus. Dobrze. Floor flip. Robi wrażenie. Nie robi wrażenia. Już nie robi. Bo spadłem. Nie robisz wrażenia. No co za... Nie, no chłopy. Was powaliło. Dlatego nienawidzę z innymi grać. Znaczy nie lubię grać z takimi lamusami. Chciał mnie zepchnąć tam frajer. No nie. Kurde. Przegrałem. Ale zauważcie, że na tym koncie mam 8 koronek. Więc jest git. Potężne wrażenie. Humble stumble, fucking mandel. No dlaczego? Tu się nie da. Przez tych lamusów. Jak? Okay. Ja pier... Okay. Dobra, tu szybki trik.
Tak. Dobra. Dobra, jesteśmy już w kolejnej mapie. I to gówno. <laughs> Po moim głównym kanale wiecie, że nienawidzę tej mapy. Jakbyście nie wiedzieli, jak się nazywa mój główny kanał, <laughs> to on się nazywa Xertell. Xertell. Tu się nazywam Xertell Plus. Ale ogólnie to jestem Xertell. What the fuck? She. Czemu mi się nie zaliczył spawn point? Dobra, jest 7 na 8. Jest 7 na 8, ale... Znaczy nie, jest 7 na 10, ale... Kurde. Dobra, przegrałem. Trudno. Dobra, losuję kolejną mapę. O wow. Sorry, bo mam słuchawki na uszach i mnie uszy bolą. Nie jestem przyzwyczajony. Dobra. Przepraszam. Noż kur... Tak, nie lubię już tej mapy. Kiedyś to była moja ulubiona. Ja... Nie! Ale to był lag. Ja ci mogę. Jaki fart. Ile mam pingu? 32. Kurde. Na tej mapie jest bardzo łatwo przeniknąć przez ścianę. Głupie to jest. To jest mega łatwo przeniknąć przez ścianę.
Na ten kanał wrzucam na przykład różne gry i z pola też. Bo na główny nie wrzucałem nic z pola. A tu będę wrzucał. Bo xertell Plus ma być lepszy niż xertell. Dobijamy tutaj 40 subów w ile? 3 dni? Dawajcie. Dobijamy 40 subów w 3 dni. Albo dobijamy tyle, co mam na xertell. Jezus. Ale łatwo. Szkoda, że tak na finale nie jest. O kurde. Co? No jak? No i zawsze to wkurza. Dawaj. Jestem ostatnią osobą. Ojoj. Tu gościu Mikołaj spadł. A nie, on przeszedł, co? Dobrze. Napiję się. Block dash, hurra! Czekaj, to jest finał. Dobra. No to szybka wygrana. Skoro to jest finał. Chyba to znam trikulce, których inni nie znają. Dzięki na przykład szeryfowi. Subskrybujcie go. Strasznie polecam. Cristiano Ronaldo. Bałczki, bał, bał. Dobra. Jezus. O kur... Tu ludzie mają ślizgiwanie się? Co? Że ludzie tu mają tu? Myślałem, że nie ma tu nikt z tych. O, mój ulubiony trik.
Essa. Wygrana giera. Essa. Robi wrażenie moja Essa. Uuu. Okej, okej. Żebym odebrał darmową skrzynkę, brakuje jeszcze 21 minut. Dobrze. Floor flip, hurra! Zrąbana mapa. No, ale ja mam lagi. Tak, to wina lagów, nie moja. No nie, tu jeszcze ktoś ma czerwony nick, co za lamusy. Czemu tam jest? Nie, ja se stoję tu. Może jednak nie? A może tak? No, czemu oni... Jakie frajerzy. No co? Ej nie, ale jakie lamusy! Bo myślę, że to moja wina, kur... O Jezus, to musi być wyżej. Skończy się runda i nikt nie przejdzie. Jeszcze nie miałem takiego przypadku. Może to będzie pierwszy raz. O, nie. No wiadomo. O, kur... Co za lamusy. O, czekaj. No kur... Nie, no nie wytrzymam. Odkryli taką taktykę i teraz będą się nią posługiwać. No dawaj. Skaczcie wszyscy. No błagam. Ej, nie, serio, tego nie przejdziemy. No co za lamusy! 100 lat później.
Ej, serio, nie wytrzymię. No, brawo.
Super prezenty.
Jać.
10 tysięcy prezentów w formie przeżyć już w jedną minutę. Bezpłatna wymiana. Możliwość przedłużenia.
No, co się dzieje? Dobrze. A wcześniej w ogóle, gdy jeszcze nie nagrywałem, ogólnie to miałem Block Dash na 32 osoby. Ile? No wiadomo. Nie dadzą tu nic zrobić, żadnych trikulców. Dawaj. Jak? No, ale GG. Normalnie takie mają GG, że szkoda gadać. Jakie mają GG. No i znowu to samo. Wcześniej w ogóle miałem, że nagrałem odcinek, że nie mogę dotykać koloru zielonego. Możecie sobie wpadnąć na niego. I dać łapkę w górę. Pod tym filmem też. Serio, dobijamy te 40 subów. A na głównym dobijamy 100 subów do końca roku. Dobra, widzimy się w grze. Patrzcie, co jest. Laser Tracer. Laser Tracer. Boom. Bum, bum, bum. Hop. I hop, i hop. I hop. I hop. Uuu. I hop, i hop. Kurde. O, Boże. Nie. Nie, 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 nie. Ja tego nie mogę przegrać. Półfinał ja nie mogę. Dobrze. O, na szczęście przeszłam.
Następnie będzie Botbash. Brawo. Normalnie. Dlaczego? Wpadajcie na mojego TikToka. Nazwa będzie w opisie. Ja cię pierniczę. Dwie osoby odpadły. Dwa te. Ale fart. Jeszcze trzy osoby. Dawaj. Kurde. Dobra, kto to wygra? Ten duszek. No, coś tak czułem. Kevin wygrał. Teraz Paint Splash. Nie robi wrażenia Paint Splash. Niestety. Paint Splash jest słabe. Paint Splash nie robi wrażenia. Jezus, co to było? Esunia. Dobra, i to będzie na dzisiaj w ogóle ostatnia arena. A, i na tym kanale nie będzie w ogóle shortów. Zero. Jak coś. Będzie zero shortów. Dobra. Pivot push.
Dlaczego? Nie, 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 nie. Nie! Nie, już nie przejdę. Trudno.
Super prezent. 10 tysięcy prezentów w formie przeżyć już w jedną minutę. Bezpłatna wymiana.
Dobra. I to na tyle w dzisiejszym odcinku.